Czy kiedykolwiek się zastanawiałeś o religii w Stanach? I ja wiem, że nasz kanał przeważnie jest o językach, ale ostatnio rozmawiałem z naszą ekipą i z menadżerami z Instytutu Lingwistyki i ktoś zadał pytanie, jak to wygląda z religią w Stanach. I oczywiście to jest głęboki temat i miałem dużo do powiedzenia i oni stwierdzili, że hej, to jest dobry pomysł na filmik. I pewnie się domyśla, że większość Amerykanów to są chrześcijanami. Ale Ameryka pod tym względem jest bardzo podzielona, bo na przykład katolicy to są mniejszością i większość chrześcijan w Ameryce to są protestantami. I oczywiście każda religia protestancka też jest zupełnie inna niż inne. I nawet istnieją tacy protestanci w Stanach, którzy uważają, że katolicy nie są chrześcijanami. To w dzisiejszym odcinku opowiem Ci, ile procent Amerykanów należą do każdej religii i też trochę Wam opowiem o tym, jak ludzie podchodzą do religii.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
To najpierw popatrzymy na statystyki. Mamy tutaj, że 34% Amerykanów to oni są protestantami. I jak nie jesteś pewny, czemu oni się nazywają protestanci, to to jest przez to, że dawniej te religie powstały przez to, że ci ludzie protestowali przeciw kościołem katolickim. Po angielsku protestanci się nazywają Protestants. Protestants, na przykład he's a Protestant. I katolik to jest Catholic. Catholic. He's a Catholic. She's a Catholic. I też jest takie słowo jak Catholicism, to znaczy, nie wiem jak to powiedzieć, katolickość, katolicyzm może? Catholicism i Protestantism. Ale oczywiście jest bardzo dużo różnych protestantów w Stanach. I są takie kościoły protestanckie, które są bardzo podobne do kościołów katolickich i są kościoły protestanckie, które są całkowicie zupełnie inne niż kościoły katolickie. I czasami te kościoły nawet są w takich miejscach, gdzie są sklepy. Na przykład wyobraź sobie, że pojechałeś gdzieś do Ikei i tam gdzieś jest też Leroy Merlin albo coś. To w takich miejscach też często znajdziesz kościoły. I w Stanach każdy może stworzyć swój kościół. I często w takich kościołach tam nic nie ma. Bo na przykład część protestantów uważają, że to jest niepoprawne, żeby mieć icons, to chyba są ikony, nie? I że oni uważają, że modlenie się do ikonów, albo żeby w ogóle mieć ikony, to jest pogańskie i że to jest niekompatybilne z chrześcijaństwem. To często w tych kościołach tylko masz scenę I mikrofon, i krzesła, i tyle. To jeszcze raz, 34% to protestanci, 23% to katolicy, 11% to są po prostu ludzie, którzy uważają siebie jako chrześcijanie. I często oni nie są część żadnej religii i często tacy ludzie na siebie mówią non-denominational Christians. To znaczy, że oni są chrześcijanami, którzy nie są część jakiejś, jak to się mówi, dominacji albo coś takiego, denomination. I wtedy oni po prostu chodzą do takich kościołów, które są non-denominational. I często tak jest, że po prostu ktoś sobie zrobił magister z religii albo jest doktorem z religii. Na przykład Martin Luther King Jr., ten ze Stanów, który walczył o wolność czarnych ludzi, on był doktorem, on był doktor Martin Luther King Jr. i on był doktorem z religii. To często tacy ludzie otwierają swoje kościoły. A oczywiście nie musisz mieć doktorat, po prostu każdy może stworzyć swój kościół. I wtedy po prostu mówisz, to jest non-denominational Christian i ci non-denominational Christians tam przyjdą, bo im się podoba, jak gadasz o Biblii. Następna religia to jest Mormonism. To mormonizm chyba? I Mormons też chyba są chrześcijanami, ale wiesz, oni wierzą coś zupełnie innego, że oni wierzą, że Jezus był w Stanach, że on mieszkał, on tak wrócił do Stanów albo coś takiego. I był taki facet w latach 1800 w Stanach, który tak niby znalazł nowe książki Biblii albo coś takiego. To jest trochę inne, ale oni wierzą w Chrystusa. Następna religia to są Żydzi, 2%. I potem napisali, że 6% to są inne religie świata. Ja nie wiem, co to ma znaczyć. Zaraz sprawdzę, czy mają więcej informacji. I 21% Amerykanów nie są część żadnej religii, albo przynajmniej oficjalnie nie są część religii, może po prostu o tym nie myślą. I to są pewnie ludzie, którzy albo nie mają religii, albo nie wierzą w żadnego Boga, albo są agnostic, ja nie wiem, jak się mówi agnostic po polsku, albo po prostu nigdy nie byli wychowani jako część żadnej religii i nawet o tym nie myślą. I musiałem sprawdzić, ile procent Amerykanów to są część hinduizmu, albo buddizmu, albo islam. I wszystkie trzy to jest 1%. Znaczy 1% Amerykanów są buddystami, 1% to są Hinduami i 1% to są muzułmanami. I jak Stany Zjednoczone były stworzone jako kraj, to to było od razu widoczne, że wolność było bardzo ważne. I bardzo ważna wolność w Stanach to jest wolność słowa I też wolność religii. I nawet jest coś takiego jak The Bill of Rights. I to jest coś, co jest związane z prawami. I te Bill of Rights też się nazywały The Amendments. I ten pierwszy amendment, to znaczy ten pierwszy punkt na ten Bill of Rights jest związany właśnie z religią i wolność słowa. I przeczytam wam, co ten pierwszy amendment pisze. Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. I też tam dodaje coś o wolność słowa i tak dalej. Ale akurat tutaj rozmawiamy o religii. To jak piszą Congress shall make no law respecting an establishment of religion, to znaczy, że rząd, ten Congress i ogólnie państwo nie może stworzyć prawa, które są związane z religią. Or prohibiting the free exercise thereof. To znaczy, że też nie mogą stworzyć jakieś prawa, które w jakiś sposób ograniczają jakąś religię. I dużo tych ludzi, którzy stworzyli Stany Zjednoczone, ja nie wiem, czy to było większość, ale duży procent ich to oni byli deists. To deistami, nie wiem, czy tak się mówi po polsku. I nie jestem pewny, czy ta religia teraz istnieje, ale deiści to dawniej, oni byli trochę jak pierwsi ateiści albo pierwsi agnostics, agnostycy? Może nie dokładnie, ale mniej więcej. I ta religia mówiła, że jest Bóg i Bóg stworzył świat i wszechświat i potem odszedł. I że ten Bóg w ogóle nie jest związany ze światem, ze wszechświatem i on nic nie kontroluje. On po prostu stworzył i sobie gdzieś poszedł i zniknął. Jego nie ma. I on nie jest część naszego życia. Ale oczywiście wolność było ważne i dlatego ten pierwszy amendment jest związany z religią i wolność słowa i tak dalej. I przez to każdy może stworzyć swoją religię. I też religie nie płacą podatków. I też dlatego niektóre rzeczy, które by były nielegalne dla zwykłych ludzi, to dla religijnych ludzi to jest dozwolone. Na przykład z tego, co rozumiem, że jak ty wiesz, że jak ktoś ci powiedział, że on kogoś zabił, to ty musisz powiedzieć policji. I jak tego nie zrobisz, to ty też będziesz karany i może albo prawdopodobnie pójdziesz do więzienia. Ale na przykład jak jesteś księdzem, który jest część religii katolickiej, to twoja religia mówi, że jak ktoś robi spowiedź i ci powie, że kogoś zabił i nawet może, że kogoś innego zabije, to nie możesz nikomu o tym powiedzieć. Bo z tego, co rozumiem, że jak tak zrobisz, jak jesteś księdzem, to wtedy już nie będziesz księdzem i nawet będziesz excommunicated. Nie wiem, jak to się mówi. Będziesz ekskomunikowany? Po angielsku excommunicate. To excommunicate someone. He was excommunicated. I przez to, że to jest część religii katolickiej, to rząd nie może oczekiwać albo zmusić księdza, żeby on powiedział, czy ktoś kogoś zabił, jak słyszał o tym w trakcie Spowiedzi. Ale mi się wydaje, że takie rzeczy, które normalnie by było nielegalne, to muszą być część jakiejś starszej religii. Na przykład katolicy już to robią przez wiele lat, to dlatego mogą to robić. Myślę, że jak ja bym stworzył swoją religię i bym coś takiego wymyślił, to może by powiedzieli, że to się nie liczy, bo to jest nowa religia, ale może się mylę. Dam wam jeszcze jeden przykład. Wiem, że niektórzy Żydzi, i nie wiem którzy, i to chyba nawet nie jest większość, ale niektórzy Żydzi, jak mają obrzezanie, to jak ten rabin obcina tę część penisa tego dziecka, to on wtedy wysysa krew z tego penisa buzią. I to jest chyba stary zwyczaj religijny i dlatego oni mogą to legalnie robić. Bo mi się wydaje, że jakby to był zwykły człowiek, powiedzmy, że to był lekarz i ten lekarz obrzeza dziecko, jakby ten lekarz włożył tego dziecka penis do buzi, to mi się wydaje, że on by był zaresztowany. A, i też może o tym nie wiesz, ale w Stanach to jest normalne, żeby obrzezać małych chłopców. I większość Amerykanów obrzezają swoich chłopców i to w ogóle nie jest związane z religią. Większość chrześcijan w Stanach to automatycznie obrzezają swoich chłopców, jak one się urodzą. To znaczy, że ten dzidziuś się rodzi i potem od razu lekarz obcina mu część penisa. I to jest przez to, że oni uważają, że to brzydko wygląda, jak nie jest obrzezane, i też uważają, że to jest niehigieniczne w Stanach. A to jest zupełnie inny temat na inny dzień. To przez to, że większość tych ludzi, którzy stworzyli Stany Zjednoczone, jak to był nowy kraj, to oni byli Anglikami albo Szkotami i potem później przypłynęło bardzo dużo Niemców, to prawie wszyscy byli protestantami. I myślę, że przez długi czas Amerykanie nie lubili katolików i nadal trochę tak jest. Dopiero było więcej tych katolików pod koniec lat 1800 i może początek lat 1900, jak przypłynęło dużo Irlandczyków, Włochów i pewnie też dużo Polaków. I Amerykanom to się nie podobało. Pomimo to, że Ameryka to jest kraj imigrantów, Ameryka zawsze nie lubiła imigrantów. I może słyszeliście o The Ku Klux Klan, to znaczy the KKK, ci ludzie, którzy zabijali czarnych ludzi, to oni też nie lubili katolików i uważali, że katolicy to są źli. I w Stanach tylko mieliśmy dwóch katolickich prezydentów. Pierwszy to był John F. Kennedy i ten drugi jest teraz Joe Biden. I z tego, co rozumiem, jak Kennedy chciał być prezydentem, to ludzie mówili, że nie możemy wybrać Kennedy, bo on jest katolikiem. I jak my jego wybierzemy, to on będzie niewolnikiem dla papieża. I papież będzie mu mówił, co on ma robić, i on zniszczy Amerykę. To tutaj możemy zobaczyć na mapie, gdzie katolicy mieszkają w Stanach. I A na południu, jak zobaczysz, że są katolicy, to prawdopodobnie teraz to są Latynosi, ludzie z Meksyku albo z południowej Ameryki, bo oni też są wszyscy, albo prawie wszyscy są katolikami. I oczywiście jest bardzo, bardzo dużo imigrantów z Meksyku i z reszty tej Latin America, tak mówimy na to, Latin America to jest tak Łacińska Ameryka. Ale jak popatrzysz tam na północy, szczególnie na wschodni północ, to tam jest dużo katolików, przez to, że do dzisiaj ci ludzie, którzy tam mieszkają, to są potomki Włochów, Irlandczyków i Polaków. I jak ja byłem dzieckiem, ja mieszkałem w Bostonie i w Filadelfii. I tam akurat było bardzo dużo katolików. Szczególnie przez to, że ja mieszkałem w polskiej dzielnicy. To oczywiście było dużo Polaków albo dużo ludzi, którzy mieli dziadków, pradziadków i tak dalej z Polski, z Irlandii i z Włoch. To większość moich znajomych byli katolikami, ale ja też chodziłem do katolickiej szkoły. I ta katolicka szkoła była część polskiego kościoła. Ale też były inne kościoły tam w Filadelfii, gdzie ja mieszkałem. I to było kościoły na przykład luterańskie albo coś podobnego. I te kościoły wyglądały mniej więcej jak katolickie kościoły. I takie kościoły, ja uważam, są dosyć podobne do religii katolickiej. Ale potem jak się przeprowadziłem na południe, tak konkretnie na Florydzie, i Floryda jest dziwnym miejscem, bo to jest miejsce, gdzie wszyscy z każdych stanów przylatują. To Floryda to jest taka mieszanka. Jak Ameryka jest mieszanka, to Floryda jest mieszanka Ameryki. Ale przez to, że to fizycznie jest na południu, to jest duży wpływ kultury południowej. Ale też Floryda nie jest tak bardzo południowa kulturowo, jak resztę południa, tak jak Georgia albo Tennessee, South Carolina i tak dalej. To na południu jest bardzo dużo baptystów, Baptists i też dużo non-denominational Christians, chrześcijanie, którzy po prostu mówią na siebie, że oni są chrześcijanami i tylko tyle. I oni nie wierzą w Kościół, oni wierzą w Biblię. I często ci ludzie, oni mają problem z katolikami i oni uważają, że katolicy nie są chrześcijanami. Oni często mówią, że albo jesteś chrześcijanem, albo katolikiem. I często jak ja im mówiłem, ale <laughs> katolicy też są chrześcijanami, oni mówią nie, oni nie są. I rozmawiałem sporo z takimi ludźmi i zawsze jest ta sama odpowiedź. I oni mówią, że katolicy po prostu nie do końca wierzą albo słuchają Biblii i że katolicy prędzej słuchają Kościół katolicki i Kościół katolicki wymyśla rzeczy, które nie są część Biblii. Tak oni mówią. Ale jak jesteś ciekawy, jakie mają przykłady, na przykład niebowzięcie Maryi. To nie jest Biblii. To jest coś, co Kościół katolicki zdecydował, że będzie część Kościoła katolickiego w roku 1951 albo trzecim. Albo na przykład jak jest komunia, to Kościół katolicki mówi, że ten opłatek, albo nie wiem, jak to się nazywa, chyba opłatek, że to tak dosłownie się zmienia w ciało i krew, że to wino dosłownie się zmienia w krew Jezusa. I tylko katolicy tak myślą, protestanci tak nie uważają. I oni uważają, że przez to, że Kościół katolicki mówi, że to jest dosłownie jego ciało i krew, to to jest rytuał kanibalistyczny. Albo też często słyszałem, że protestanci w Stanach mówią, że wiesz, że katolicy modlą się do kogoś oprócz do Boga. Bo w Biblii pisze, że tylko można się modlić do Boga i katolicy modlą się do Maryi i do świętych. I wiem, że katolicy się z tym nie zgadzają, bo mówią, że o, to nie jest modlenie, ale my rozmawiamy z tymi ludźmi, żeby oni nam pomogli, żeby oni porozmawiali z Bogiem, ale ja myślę, że ci protestanci o tym wiedzą. Oni po prostu uważają, że to jest niezgodne z Biblią. Ale oczywiście nie każdy protestant tak myśli. Większość czasu ci Amerykanie, którzy tak myślą, to oni są, co my nazywamy fundamentalist Christians albo evangelical Christians. I to są ludzie, którzy wierzą wszystko w Biblii. I z tego, co ja widzę, i może tutaj nie mam racji, ale z tego, co ja widzę, to katolicy wierzą to, co Kościół im mówi, a ci evangelical Christians wierzą to, co jest w Biblii. Bo przynajmniej z mojego doświadczenia, jak rozmawiam z katolikami, to się okazuje, że oni nie czytają Biblii, albo rzadko czytają Biblię. I to jest tylko moje doświadczenie. Ale każdym razem, jak rozmawiałem z tymi evangelical Christians, z normalnymi ludźmi, nie ludźmi, którzy pracują w kościele, ale zwykli ludzie, to oni czytają Biblię bardzo często. I nie tylko czytają tą Biblię, ale mają niektóre części Biblii zapamiętane. I też bardzo często słyszałem, że ich wymówka, żeby czegoś nie zrobić, jest coś z Biblii, że oni tak powiedzą ci, że nie, nie chcę tego zrobić, albo nie mogę tego zrobić, bo w Biblii pisze to, to i to, i oni ci po prostu powiedzą, oni zapamiętali to, co pisze w Biblii. I przez to, że nie mają kościoła, to Biblia jest bardzo ważna dla nich. Ale to nie znaczy, że nie chodzą do kościoła, bo chodzą do kościoła, tylko że oni... To nie jest taki kościół, tak jak kościół katolicki. Może to jest po prostu jakiś lokalny kościół. I jest jeden facet, który prowadzi ten kościół i on też tylko mówi to, co jest w Biblii. I też często ci evangelical Christians uważają, że żeby chrzcić dziecko, albo człowieka, że to nie jest w Biblii. Nie wiem czemu, bo był ten Jan Chrzciciel, nie wiem. A dla nich to wystarczy, że po prostu w sercu zaakceptujesz Jezusa. I duża różnica między katolikami i ci Evangelical Christians jest, że historycznie i chyba do dzisiaj Kościół katolicki wierzy w to, żeby być dobrym człowiekiem i żeby robić dobre rzeczy na świecie, żeby być dobrym człowiekiem. I że musisz być dobry, żeby iść do nieba. Ale ci Evangelical Christians, oni uważają, że to jest bzdura i że Jezus umarł dla ludzi. I jak On umarł i ty w Jego wierzysz, to nie ma różnicy, co zrobisz w swoim życiu, bo Jezus dla ciebie umarł i cię wybaczy. I nie ma żadnej ceremonii, nie musisz mieć chrztu, po prostu nawet w głowie albo na głos powiesz, że ja akceptuję Jezusa w moim sercu. I często ci Evangelical Christians tak rozmawiają z ludźmi o Jezusie i oni chcą cię uratować od piekła. To wtedy oni mówią coś takiego jak: Will you accept Jesus Christ as your own personal Lord and Savior? I tak dosłownie to znaczy, czy zaakceptujesz Jezusa Chrystusa jako twój osobisty, jak się mówi, savior? Uraciciel? Savior, that he will save you, że on cię uratuje. I jak tak zrobisz i powiesz tak, albo nawet pomyślisz, że ja akceptuję Jezusa, to wtedy jesteś uratowany, jesteś saved. Oni tak mówią. I wtedy tak naprawdę nie ma różnicy, jak się zachowujesz, albo jakim człowiekiem jesteś, albo byłeś. Sam fakt, że zaakceptowałeś Jezusa, to idziesz do nieba. Ale myślę, że dla katolików też musisz być dobrym człowiekiem. To, co jest ciekawe, jest, że często ci Evangelical Christians, to oni są nie tylko konserwatywni, powiedzmy religijnie, ale też politycznie. Na przykład wiem, że ludzie mówili, że PiS był konserwatywny, ale na amerykańskie standardy ekonomicznie nie był, bo oni dawali pieniądze dla ludzi, dla dzieci. I oczywiście oni nie chcieli aborcji, ale na przykład ci Evangelical Christians w Stanach, oni też nie chcą aborcji, ale też nie chcą dawać pieniędzy dla biednych ludzi. I ci sami ludzie, którzy mówią, że aborcja to jest morderstwo i powinno być nielegalne, to są ci sami ludzie, którzy nie chcą mieć żadnej restrykcji na pistoletach. I chyba w tej chwili pistolety to jest numer jeden powód śmierci dzieci w Stanach. I też to są ci sami ludzie, którzy nie chcą, żeby ich podatki poszły, żeby pomóc rodzin albo dzieciom i tak dalej. To myślę, że inni Amerykanie i też inni chrześcijanie uważają, że oni są hipokrytami. Ale ci Evangelical Christians, to oni są przynajmniej 1/4 Ameryki, może 1/3. I oni dużo głosują. I opowiem wam jeszcze jedną historię. Często ci Evangelical Christians uważają, że Biblia powinna decydować, jakie jest prawo w Stanach. I też że chrześcijaństwo powinno być oficjalną religią Stanów. Ale oczywiście Stany nie mają żadnej religii i każda religia jest równa. Oczywiście mówimy tutaj legalnie. To była taka sprawa w sądzie, chyba w Arizonie, ale nie jestem pewny. I w Arizonie przed takim budynkiem nie państwowym, ale stanowym. To był jakiś sąd. I nie pamiętam, kto to zrobił. Może to był rząd, może to był ktoś inny, ale przed tym sądem dodali te Ten Commandments. Nie wiem, jak to się mówi po polsku. 10. To, co Moses miał, Mojżesz, miał te 10 takich, nie wiem, rzeczy, których nie możesz robić. Po angielsku to są the Ten Commandments. To oni mieli te Ten Commandments przed tym sądem. I przez to, że w Stanach jest coś takiego jak separation of church and state, to znaczy, że rząd albo państwo i religia powinna być osobna, to przez to dużo ludzi mieli z tym problem i powiedzieli, że to nie powinno być przed budynkiem rządowym. I oczywiście też rząd nie może wspierać jedną religię. To wtedy ci ludzie, którzy zrobili tą statuę z tymi Ten Commandments, to oni powiedzieli, że hej, my jesteśmy otwarci na każdą religię i każda religia, jakby chciała, by mogła mieć swoją statuę tutaj. I akurat w ten sam moment to odezwali się szataniści i oni powiedzieli: o, super, że tak uważacie, bo my mamy naszą statuę i tutaj jest ta statua szatana i powiedzieli: okej, to jak każda religia może mieć swoją statuę, to proszę bardzo, to jest nasza statua, to jest nasza religia, a możecie ją tutaj to postawić. I oni powiedzieli nie. I oczywiście wzięli to do sądu i ci ludzie z tą statuą, z tą Ten Commandments, oni przegrali, bo oczywiście rząd nie może wspierać jedną religię i nie drugą. Ale tak jak mówiłem, to jest długi i głęboki temat, ale myślę, że ogólnie w Stanach jest jak najbardziej wolność religii i to nie ma różnicy, jaka to jest religia, nawet jest religia The Religion of the Flying Spaghetti Monster, to znaczy, że fruwający potwór spaghetti. I ci ludzie, którzy są część tej religii, tej Flying Spaghetti Monster, to się nazywają Pastafarians. I na przykład jak masz zdjęcie do dowodu w Stanach, to też muszą szanować twoją religię. I na przykład jak ktoś ma hijab, tak te kobiety muzułmańskie mają takie na głowie, to nie możesz im powiedzieć, że hej, nie możesz tego nosić, przez to, że to jest ich religia. Albo na przykład Żydzi też mają ten yarmulke, nie? To wiem, że były takie sytuacje, że ci Pastafarians, jak poszli, żeby dostać swój dowód, albo w Stanach to jest prawo jazdy, To oni mieli na głowie, musiałem sprawdzić, durszlak, takie coś na makaron. I oni musieli im to pozwolić, przez to, że jak pozwalają jednej religii coś robić, to wtedy nie mogą powiedzieć, że druga religia tego nie może zrobić. I na pewno bym mógł powiedzieć dużo, dużo więcej o religii, o Stanach, ale myślę, że już pokryłem dużo. To daj znać w komentarzach, co ty myślisz o tym i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć!